Trasa bezbłędna, po prostu piękne widoki, absolutna kwintesencja Easy Rider. Piękna sprawa. Cudownie. <laughs> Zaczęliśmy w Szwecji, wyjechaliśmy z samego rana, przejechaliśmy odcinek do punktu widokowego. Piękne widoki obejrzeliśmy sobie na punkcie widokowym. Następnie dojechaliśmy do granicy z Finlandią. No dla nas to takie trochę symboliczne przekroczenie z jednego kraju do drugiego przeskoczyliśmy. No i dojechaliśmy na miejsce tutaj, gdzie będziemy mieli bardzo ciekawy chyba kulinarnie lunch. Andrzej Mróz, firma Motul Polska.
Szwecja super, Finlandia jeszcze lepsza, ale coś czuję, że Norwegia pobije wszystko. Jesteśmy na farmie husky i jestem w niebo wzięta. Uwielbiam pieski. Podejrzewam, że jak tutaj zasypię śniegiem, to jest mega klimatycznie. Tam jest, zaraz obok jest kominek, w domkach jest... Domki to mamy namioty i no myślę, że z drugą połówką to by było super mega romantycznie. Ale grupowo też daje radę, no nie, nie powiem, że nie. I te pieski tutaj, możesz podejść do nich, pogłaskać, to jest, to jest niesamowite, bo są wszystkie otwarte, no i takie do ludzi otwarte, no tak.
Piotrek Baryła, czyli po prostu Bary, redaktor naczelny motogen kropka p l. W Skandynawii to najważniejsze mieć dostęp do świeżej, gorącej kawy, bo jak pada deszcz i jak jest szaro i ponuro, a tutaj często pada deszcz, to wtedy kawa jest absolutnie najważniejsza. Więc kiedy jazda staje się długa i monotonna i chcecie w ciągu dnia pokonać kilkaset kilometrów, to musicie od czasu do czasu zatrzymywać się na kawę, chyba że zamiast kawy lubicie dopingować się na przykład herbatą, no to wtedy w ten sposób. Skandynawia zachwyca, zachwyca pięknem, ale ona jest surowa i nie każdy lubi i taki rodzaj, taki rodzaj krajobrazów. Ona jest specyficzna, ona jest zupełnie inna niż całe południe Europy. Ona jest piękna, ale trochę bardziej niedostępna i jeżdżenie po Skandynawii na motocyklu jest takie nieoczywiste.
Tutaj za mną widać takie kółeczka w wodzie. To jest typowa hodowla łososia norweskiego. Stąd się biorą łososie na naszych stołach, w naszych lodówkach, w naszych sklepach. To jest taka forma walców, które mają, już nie pamiętam dokładnie ile, trzydzieści czy tam pięćdziesiąt metrów głębokości w dół. Jest to siatka taka, no, żeby tam się woda przez to wszystko przelewała. Te łososie są sztucznie karmione. Ja lubię łowić ryby, także jak byłem tutaj w Norwegii, to wiedziałem, dostałem taką informację, że wokół tych, tych, no, tych hodowli nie, jest zakaz łowienia ryb, także normalnie do nich nie można podpływać, ale pamiętam, były kilkukrotnie takie sytuacje, że maszyny, które czyściły tą siatkę, które tam się opuszczały w dół pod wodę, potrafiły przerwać siatkę i te łososie uciekały, wypływały gdzieś poza, poza obręb tych hodowli. I wtedy, nie wiem kto, rząd, jakaś organizacja czy właściciel tych siatek pozwalał łowić ryby. Płacił za każdego złowionego łososia, bagatela, około tysiąca koron. To wtedy, nie wiem, te siedem lat temu, to było w granicach pięćset złotych, tak? Około pięciuset złotych. W jaki sposób oni to rozróżniają? To dzisiaj nie wiem, ale powiedzieli, że te łososie się różnią. A jaki jest cel i w ogóle zezwolenie tego, że można łowić te łososie? Otóż, żeby się nie zmieszały genetycznie.
Jedziemy północną Norwegią. W tej chwili okrętujemy się na prom, jest chwila odpoczynku. No muszę powiedzieć, że wczorajszy dzień był ekstremalnie, ekstremalnie trudny, a zarazem ciekawy. Takiego przeżycia to szczerze powiem nie miałem do tej pory, bo deszcz padał, a jeszcze silniejszy był wiatr. Ten wiatr cały czas próbował nas spychać z drogi. Miałem parę razy takich sytuacji, gdzie wiatr mnie z, z osi jezdni aż zepchnął praktycznie na krawędź jezdni. Trzeba było mocno kontrować. Ten wiatr był bardzo ciekawy, bo raz wiał z, i taki nieobliczalny, bo raz wiał z prawej strony, od strony fiordu, po czym odbijał się od skał, które były po lewej stronie drogi i spychał nas w drugą stronę. Także to była nieustanna kontra, walka z tym wiatrem, jak nie z prawej, to z lewej, przekładanie motocykla, próba jakby utrzymania linii, szyku. Przy jeździe motocyklowej nigdy czegoś takiego wcześniej nie, nie, nie doświadczałem.
Powiem wam, że Norwegia jest oszałamiająco piękna, z nieskazitelnymi widokami, ale również jest taka surowa i mocno depresyjna. Jak jesteśmy tu w Norwegii, nie, nie mieliśmy za dobrej pogody. Natomiast na pewno te widoki są znacznie piękniejsze niż w Szwecji na przykład. Tutaj jest tak bardziej dziko, mi się wydaje. Jak tak przejeżdżamy motocyklem, to mam wrażenie, że jestem jak, jakbym jakiś film oglądała.
Jaka jest Norwegia? Jak dla mnie to przede wszystkim zróżnicowana, ponieważ wjeżdżając do tunelu mamy piękną słoneczną pogodę, a po wyjeździe z tunelu deszcz. Po sześciu kilometrach raptem spada na nas po prostu deszcz, a my w tym deszczu musimy pokonywać kolejne serpentyny wzdłuż norweskich fiordów, co jest oczywiście piękne. Nawrotki o sto osiemdziesiąt stopni w pełnym deszczu, naprzeciwka samochody ciężarowe, kampery, a my musimy to wszystko robić. Jaka jest jeszcze Norwegia? Zapierająca dech w piersi. Ponieważ niezależnie od tego, czy jest y, piękna pogoda i dwadzieścia stopni, czy tak jak powiedziałem, wyjeżdżamy z tunelu i jest nagle siedem stopni i deszcz, to wszędzie, ale to wszędzie na horyzoncie są piękne e, góry, piękne lasy, piękne fiordy. E, za chwilę jest jezioro. Co prawda częściej fiordy niż te jeziora, ale cały czas to wszystko zapiera dech w piersi, tak jak zresztą ten wodospad za mną. I jaka jest jeszcze Norwegia? Mokra. <laughs> Mokra właśnie, bo tego deszczu nam w ogóle nie zabrakło. Ale dobre ciuchy, dobre wdzianko, motocykl też robi robotę, jest dobra szyba, grzane manetki, także, także taka jest właśnie Norwegia. A w tym wszystkim no jest, no jest piękna.